Madzia, ja wiem, że ty także pochodzisz ze środowiska disco i dance. Jak Zenek zareagował na to, że no, tyle teraz, że tak powiem, specyficznych sytuacji dzieje się w życiu jego syna? Miałaś przyjemność z nim rozmawiać?
Wiesz co, akurat y, mm, dlatego, że teraz rzeczywiście mamy, y, mamy mm, no, taki czas, jaki mamy, więc nie ma dużo gali, więc rzadko się gdzieś tam spotykamy, więc tak naprawdę y, nie rozmawiałam, a nawet gdybym się widziała, to powiem szczerze, że myślę, że to jest tak osobisty temat i jakby ja nie lubię, gdy ktoś y, gdzieś tam roluje i, y, i drąży sprawy moje prywatne, rodzinne, y, także ja myślę, że tutaj w tym wypadku też tak powinno być. No, różne rzeczy się zdarzają, mm, więc no kurczę, o, nie jesteśmy od wszystkiego zależni. Y, Ja mam nadzieję, że Zenio przede wszystkim dozna takiego spokoju, bo chyba to jest najważniejsze w życiu, spokój. Wiem, że ma wspierającą żonę, także mam nadzieję, że poradzą sobie z tym.
A ty w ogóle poznałaś Daniela osobiście?
Nie miałam okazji, nie miałam okazji, niestety, stety, nie wiem, nie miałam okazji akurat. <laughs>